Witam w trzecim odcinku Puppet Soccer Champions 2015. Miałem jakieś problemy z nagrywaniem trzeciego odcinka, więc można powiedzieć, że nagrywam już czwarty. Ale trzeci się nie nagrał, więc dobra, musimy kogoś kupić. Przepraszam was, ale no nie nagrało się, no nie moja wina. No i tak patrzyłem na zawodników. I albo kupimy... No i nie wiem, kogo kupimy. Kupimy może Ronaldo. Nie, Ronaldo jeszcze nie stać na nas. Na niego, więc kupimy może Jamesa Rodrigueza, Gerrarda może kupimy. Ale mi się wydaje, że jednak kupimy tego Zlatana Ibrahimowicza. Pasuje? Pasuje, dobra. To kupujemy Zlatana. Zostało nam 1500, więc dobra, zaczynamy drugi mecz. No i oczywiście zagramy dzisiaj 3 mecze. Jak zawsze. Gramy z Messi, więc bardzo ciekawie. 1-0. Dobra. 2-0. I będzie nie będzie. I z główki, nie, Zlatan nie, z główki, z główki, Zlatan. Zlatan, ty jesteś wyższy od niego. Przecież ty jesteś, Zlatan ma przecież 1,95 m. Więc jest od niego o 20 chyba 5 cm wyższy. Bo Messi ma 1,70 m. Więc 25 cm. Różnica jest duża między Zlatanem a... Różnica jest też taka, że Zlatan nigdy nie wygrał Ligi Mistrzów. No, w tym sezonie przecież... Kurde. A w tym sezonie... Zlatan przecież nie... Znaczy... Bo Zlatan przeszedł do Manchester United, a Manchester United się nie zakwalifikowało do Ligi Mistrzów, więc Zlatan ma trochę słabo, bo mógł wystąpić w Lidze Mistrzów razem z Paul Pogba, ale nie wystąpił, więc no słabo. Trochę mi żal Zlatana i Pogby, bo Pogba mu, nie wiem, chyba trzeci raz już wystąpić w Lidze Mistrzów, albo i drugi, bo grał w Juventusie przecież. Koniec spotkania wygrywam 4-2, grał w Juventusie. No i przeszedł do tego, do Manchester United razem z Ibro. Więc, no. Bo Pogba mógł już, Zlatan nigdy nie wygrał Ligi Mistrzów, więc tyle lat grał w takich dobrych klubach, a nigdy nie wygrał Ligi Mistrzów, więc słabo Zlatan trochę. Też nie winmy przez to Zlatana, bo Zlatan jest super piłkarzem, który naprawdę już ma dużo lat na karku, bo ma już ich 35, więc jak na napastnika to jest strasznie dużo. No ale...
No co poradzić. Kurde, znowu te bąki, jak ja to nazywam. No kurde, lód. Dobra, dobra, please, żeby mi nie trafił. 2-1, kurde. Hajsik zdobyłem, hajsik zdobyłem. I boom. No nie. <laughs> Kurde. Chyba już to przegram. Przynajmniej jednego gola muszę trafić. No nie, już przegrałem. Przegrałem. Kurde. Ostatnie spotkanie na dziś. O, Thiago. To fajne spotkanie. Plago. Ciekawe, czy jeszcze użyjemy Plago w jakichś tam późniejszych odcinkach. No to użyjemy pewnie go, no. Co, Plago byśmy nie użyli. A później może kupimy Pirlo, co? Albo kogoś tam jeszcze. Dawaj, Ibra, no 4-0, Ibra się odbudował. Ciekawe, czy zagramy na 0 z tyłu. Ibra mi się dobrze gra. Odcinek też zajmie z 5 minut. Ten odcinek też zajmie z 5 minut, więc ja takich długich odcinków aż nie nagrywam, bo na przykład oglądam na przykład, nie wiem, czy wy oglądacie na przykład Lachu, nie wiem, Jacob, Kamyk, ekipę Fantasy po prostu w skrócie, bo ja ich oglądam wszystkich. Najmniej chyba Kozę oglądam, Sport, Koza Sport. Bo, ten, jak to? Naprawdę radzę wam oglądać, bo oni nagrywają FIFA, nagrywają odcinki właśnie po 20-15 minut. No dobra, no to już koniec. Mówiłem 3 mecze, to 3 mecze. Dłuższych odcinków nie chcę się nagrywać. No, to był trzeci odcinek Puppeta. Naprawdę sorry z tym nagrywaniem, ale odwaliłem coś. No to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, cokolwiek. No i żegnam was. Żegnam was serdecznie. Pa, pa.